Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, okres Wielkiego Postu to czas rekolekcji. To, co przeżywamy obecnie, mając na myśli porządek liturgiczny, to jednocześnie w jakiś sposób łączymy i trzeba nam łączyć z tym, co się dzieje na świecie, co się dzieje w Polsce, a co związane jest z tą epidemią. Otwieramy się na Pana Boga i prosimy, aby był z nami podczas tej konferencji na temat nadziei. Niech Bóg będzie uwielbiony w swoim Synu, Jezusie Chrystusie, w mocy Ducha Świętego. Potrzebujemy światła, aby zrozumieć, czym jest wiara, nadzieja i miłość, bo chcemy tym żyć. A obecnie koncentrujemy się na nadziei. Czym jest nadzieja? Jaką ona spełnia rolę względem człowieka? Co się dzieje, kiedy człowiek traci nadzieję? A co się dzieje, kiedy naród traci nadzieję? Takie pytanie. Czym nadzieja jest silna, kiedy ona słabnie? Wiele pytań. I w jaki sposób postaramy się na te pytania odpowiedzieć, ale przede wszystkim zobaczyć. Zobaczyć, że nadzieja jest nie tylko ważna, ale jest czymś znacznie więcej, fundamentalna. Jest pewnym fundamentem dla wiary i dla miłości. Z czego jest zbudowana, jeśli tak popatrzymy na strukturę nadziei? Czym ona jest? Przede wszystkim w nadziei zauważamy, że jest pragnienie. Czego pragniemy? Pragniemy Boga, pragniemy rzeczywistości Bożej. Czyż nie pragniemy łaski, nie pragniemy sakramentów świętych, Kościoła. Ale pragnienie obejmuje także i życie jak najbardziej takie doczesne, codzienne.
Mamy nadzieję, że jutro wstaniemy z łóżka. Mamy nadzieję, że jutro będzie słońce, że nam się uda zdać taki bądź inny egzamin. Taką bądź inną pracę uda nam się naprawdę dobrze wykonać. Tak, mamy nadzieję, mamy pragnienia. Mamy pragnienia, które są w nas bardzo żywe. Pragniemy Boga i pragniemy tej rzeczywistości doczesnej. I to jest jedna strona nadziei. A drugą stroną nadziei jest ufność. Mówimy wprost, że jest to pewność. Dlatego też wołamy do Jezusa: Jezus, ufam Tobie. Przez to chcę powiedzieć, że w Nim jest nasza pewność. Tak, w nadziei jest pewność. I tą pewność budujemy na wyraźnych przymiotach. Jakich? Przymiotach Bożych. Że Bóg jest wierny, że Bóg jest wszechmocny, że Bóg jest prawdomówny. Bóg jest wierny temu, co powiedział, a to, co powiedział, jest prawdą i jest wszechmocny. Czyli jest mocą doprowadzić do zaistnienia, ziszczenia tego, co właśnie nam wszystkim obiecał. Także można mówić o tej takiej pewności ludzkiej. Człowiek ma nadzieję, jak wspomniałem, że jutro wstanie z łóżka, ponieważ dzisiaj jest zdrowy. Buduje pewność dnia jutrzejszego na dzisiejszym zdrowiu. Ale też i z psychologicznego punktu widzenia trzeba nam powiedzieć, że pojawia się ryzyko. I to ryzyko atakuje naszą pewność. Nieraz czujemy się tacy niepewni, bo dużo jest ryzyka. Im więcej ryzyka, tym słabsza nadzieja. Tak. Kiedy popatrzymy do literatury mówiącej o nadziei, to możemy odnaleźć takiego poetę, publicystę Charles Péguy, francuski publicysta. Początkowo był socjalistą, agnostykiem, ale później przyznawał się do katolicyzmu. Dlaczego o nim mówię? Dlatego, że on jakby przedstawił, pokazał światu pewien taki obraz trzech sióstr. Dwie siostry starsze, nawet dużo starsze od tej najmłodszej.
I napisał tak: lud chrześcijański zwraca uwagę na te dwie starsze siostry, na tą pierwszą i na tą ostatnią. A pomiędzy nimi idzie ta trzecia, najmłodsza. I niemal ludzie nie widzą tej, która idzie po środku, tej małej, która chodzi jeszcze do szkoły, wędruje, która pląta się w spódnicach swoich sióstr. I wierzy chętnie, że te dwie starsze prowadzą tą małą za rękę. Tak, ludzie tak wierzą. A oto jest inaczej, przeciwnie. To ta właśnie mała w środku ciągnie za sobą obie starsze siostry. Miły obraz, ale mówiący o wyraźnym związku między nadzieją a wiarą. Między nadzieją a miłością. I tutaj też odkrywamy pewną nawet jedność wiary, nadziei i miłości, tych trzech cnót. Akademicko je jakoś rozbijamy, teologicznie również, ale życie pokazuje, że one są bardzo, bardzo blisko siebie i wpływają na siebie. Można też powiedzieć, że taka jest nasza duchowość, jaka jest i żywotność tych właśnie cnót, a może mocą i wiary, i miłości jest owa właśnie nadzieja. Tak, musimy na to zwracać uwagę. Czy nadzieja jest pewną przyszłością? Tak, nadzieja jest pewną przyszłością. Kiedy sięgniemy do encykliki Spe Salvi, a więc encykliki papieża Benedykta XVI, poświęconej wprost chrześcijańskiej nadziei, to tam znajdujemy następujące słowa. Tylko wtedy, gdy przyszłość jest pewna jako rzeczywistość pozytywna, można żyć w teraźniejszości. Niepewność przyszłości odbiera radość przeżywania nam teraźniejszości. Czym żyje teraźniejszość? Teraźniejszość ukazuje swoje piękno wtedy, jeżeli przyszłość ma pewność, wyraźną pewność.
A przecież przyszłość nie należy do człowieka, tylko do Boga. Tak. W pierwszym liście świętego Piotra Apostoła odnajdujemy słowa: Chrystusa miejcie w sercach za świętego i bądźcie zawsze gotowi do obrony wobec każdego, kto domaga się od was uzasadnienia tej nadziei, która w was jest. Tak, każdy człowiek wie, że nie można żyć bez nadziei. To przede wszystkim ona trzyma w pionie człowieka. Brak nadziei jest nie tylko zwinięciem perspektywy dnia jutrzejszego, to coś znacznie więcej, to jakby rozdeptanie, jakby zniszczenie dnia dzisiejszego. Jeśli nadzieję porównamy do biegnącego czasu, to jej brak skutkuje zakrzywieniem strzałki czasu do punktu wyjścia i proces utracania nadziei mutuje zatem w beznadzieję, której treścią jest rozpacz, a matką czyż nie jest otchłań. Tak. Potrzebujemy nadziei. Ona winna być mocno obecna w życiu każdego człowieka, zwłaszcza w życiu chrześcijanina. Zwłaszcza w życiu chrześcijanina. Ona nabiera wyraźny kształt, wyraźny wymiar, bo oto zauważmy, że te pragnienia są w człowieku, ale pewność budujmy na Bogu. I mamy Chrystusa, prawdziwego człowieka, prawdziwego Boga. Możemy oczyszczać te nasze pragnienia i trzeba nam to czynić. Oczyszczać w człowieczeństwie Chrystusa. Nasze pragnienia oczyszczać w człowieczeństwie Chrystusa. I jednocześnie naszą pewność budować na bóstwie Chrystusa. Na bóstwie Chrystusa. I zauważmy, że chrześcijaństwo jest odpowiedzią na nasze pragnienia i na naszą pewność, a więc jest odpowiedzią na naszą nadzieję, na kształt tej nadziei, na żywotność tej nadziei, na ten strumień ognia, Ten strumień także wchodzi w miłość, przez co staje się miłością prawdziwą. Tak, tak to właśnie jest. Tutaj ujawnia się Chrystus. Pokazuje się także i krzyż Chrystusa. Krzyż Chrystusa, który uzdrawia nadzieję. Sprawia, że ta nadzieja pokazuje wyraźną, wyraźną, zdrową, prawdziwą antropologię człowieka. W krzyżu Chrystusa znajduje się definicja człowieka. Tam się rozjaśnia prawdę o człowieku, ale też i o Bogu. Właśnie w krzyżu. Dlaczego? Właśnie dlatego, że tam tkwi żywa nadzieja, jeśli tak można powiedzieć wprost, nadzieja. Nadzieja z oczyszczonymi pragnieniami i z niezachwianą pewnością. Tam właśnie. Natomiast jeśli dzisiaj gaśnie nadzieja w wielu sercach, to ona gaśnie dlatego, że zapominamy o Panu Bogu, zapominamy o Chrystusie. Co się ujawnia? Ujawniają się przestrzenie nihilizmu na polu filozofii. Ujawnia się relatywizm na polu teorii poznania i moralności. Ukazuje się także pragmatyzm i nawet cyniczny hedonizm w strukturze życia codziennego. O tym wszystkim pisał kiedyś święty Jan Paweł II w adhortacji Ecclesia in Europa. Gdy zapominamy o Bogu, zapominamy o człowieku. Zapominamy o człowieku. A tego czynić nie można. Gdy zapominamy o Bogu, zapominamy o krzyżu Jezusa Chrystusa. Nie budujemy, nie dostrzegamy. Nie dostrzegamy tej nadziei, która jest związana z krzyżem. Z krzyżem Jezusa Chrystusa, z Jego odkupieniem. Jeśli tego nie dostrzegamy, to wpadamy z jednej strony w rozpacz, z drugiej strony wpadamy w pychę.
Rozpacz koncentruje się na nienawiści do świata zewnętrznego, no a pycha egoistycznie ubóstwia samą siebie. A w nadziei nie ma i nie może być żadnych wyziewów pychy, bo jest tam zapach Bożej miłości. Nie ma w niej także i nie powinno być oparów rozpaczy, ponieważ niesie w sobie wiarę zbudowaną przecież na pewności wszechmocnego Boga. Patrząc na krzyż w Wielkim Poście, rozumiemy, czym jest nadzieja naszego życia. Patrząc na krzyż Chrystusa, prowadzimy właściwą formację duchową. Troszczymy się o duszę, aby nie została ucieleśniona przez ciało, jak to mówi święty Augustyn. Po prostu dbamy o życie wieczne, patrząc na Chrystusa. Patrząc na Chrystusa, na krzyż, widzimy, że On jest źródłem wszelkich błogosławieństw i przyczyną wszelkich łask, jak podpowiada nam święty Leon Wielki. Dzięki niemu wierzący czerpią moc ze słabości, chwałę ze wzgardy i życie ze śmierci. Popatrzmy, że poprzez słabość, którą łączymy z Chrystusem, wchodzimy w przestrzeń mocy. Doświadczając wraz z Chrystusem wzgardy, chwała Boża staje się naszym udziałem. Wchodząc w śmierć wraz z Chrystusem, odkrywamy prawdziwe życie. To daje nam Chrystus. To daje nam Jego człowieczeństwo. To daje nam Jego bóstwo. W hymnie Nieszporów Wielkiego Postu śpiewamy o krzyżu: bądź pozdrowiony, jedyna nasza nadziejo. Zachowaj wiernych od złego i zniwecz wszelkie zbrodnie ludzkości. O krzyżu bądź pozdrowiony, jedyna nasza nadziejo. Zachowaj wiernych od złego i zniwecz zbrodnie ludzkości.
Niech krzyż będzie źródłem naszej nadziei. Nadziei naprawdę żywej, oczyszczonej, mającej w sobie czyste pragnienia i niezachwianą pewność. Amen.